Czyli co? Składamy z powrotem. Po wymianie oliwki. Instrukcja mówi o interwale dwóch lat, jeśli chodzi o wymianę oleju. Także można zmienić olej, chyba że uszczelniacze. Przy okazji, o, już widzę, że weszła tam na górę. Już jest dobrze. Aby tylko się nie wysunęła. No jest pięknie ucelowane sto na sto. Natomiast ja, ja sobie, ponieważ jestem kurduplem, to obniżyłem sobie przednie zawieszenie i tu mam jakieś tam osiemnaście milimetrów wyciągnięte. Ale to będę robił, jak już będzie koło, bo suwmiarką trzeba po prostu obie lagi, obie lagi yy, tak samo wsunąć. Co by nam się teraz tylko nie... Tak sobie tylko zerknę okiem. Mało. No właśnie przez obrót delikatny można sobie nawet do, co, co, co do setnej milimetra praktycznie. Kręcąc nie za to, tylko za rurę, można sobie, wywierając lekką siłę do góry, ona się tam wkręci i będzie gites. Oj, uwaga na stulejkę. Druga stulejka jest na miejscu. No tutaj różnica wysokości jest, nie? Więc trzeba ucelować. Tu na ośce jest taki rowek. On się powinien pokrywać z tym podtoczeniem na, na ladze. Można wstępnie sobie już tu zakręcić. Jeszcze mówią, żeby tam po, pokręcić kierownicą, ponaciskać, żeby one się równolegle ustawiły do siebie. Na pewno jedną stronę już zakręcę, dociągnę. Znowu ktoś mi grzechotkę przestawił.
Śrubki z wyczuciem. Kierowniku, jak dokręcić tą śrubę? No tak, żebyś nie urwał. No i rzadko kiedy skutkowało. Dobra, i za-, zakładamy zacisk. Tu nie powinno się nam nic zmienić. Jak ktoś ma małe dzieci, to między klamkę a manetkę gazu można kawałek klocka drewnianego wsadzić, żeby dziecko... O, tato, jaka fajna klamka. Myk. A tam od jednego naciśnięcia się nic nie stanie. Ale od kilku. Dobra. Czyli czynności montażowe, jak w każdej serwisówce. Czynności montażowe przeprowadzić w kolejności odwrotnej. Kontrola klocków. Nie, no jeszcze trzy setki zostały po grubości, więc nie jest źle. Jak jedna załapie, to druga tylko prawo, lewo i musi wejść. Dobra, dokręcone. Błotniczek będziemy też zakładać w tym. Tu jest do-, dociągnięte. No to dociągniemy sobie jeszcze tutaj. Tak, żeby nie urwać. Miałem kolegę, dla którego śruba dziesiątka to tak wziął w rękę klucz i poszła. Totalnie zero wyczucia. Ok. Zakładamy błotniczek. Też ściskając go lekko. O. Na ten czas.
Chodź, robaczku, chodź. No i śrubki powinny pasować w te miejsca, z których wyszły. Na razie załapać, bo z tamtymi tylnymi może być troszkę zabawy. Ósemeczka. Brrr, już uciekła. Też załapana. Nie zapomnijcie tutaj o tych trzymadełkach do przewodów hamulcowych. No dobra, i tu już można dociągać. I imbusik piątka. Tu jest takie podtoczenie na tej śrubie. O, i ono musi sobie wejść w otwór. No dobra, i teraz pozostaje tylko mm, dociągnięcie góry i tych dwóch y, czternastek. Ale kwestia jeszcze regulacji wysokości. Podniosę sobie na lewarku, będzie mi się lepiej kierownicą obracało. Dobra.
Ustawiamy sobie suwmiarkę na osiemnaście milimetrów i pokręcając, tylko trzeba pamiętać, żeby zawsze w tych samych miejscach sprawdzać, nie? Na jednej i na drugiej ladze. Czyli tu gdzieś w okolicach śrub. No i ja teraz sobie kręcę rurą. Ojoj, wychodzi mi. No tak, bo podparłem koło. Nie przypnę kamerki. Oba wyszły. Mam jakieś cztery milimetry. Jedną i drugą. Jeszcze spróbujemy go troszkę dociągnąć. Teraz pomiar. No, za dużo poszło. No to teraz ją wykręcamy, zaglądając tutaj. Jest super. Ta już jest. Czyli kręcimy tą czternastkę na, na zakręcanie. Ona już nam się nie poruszy, bo ma za ciasno. I druga. Też tutaj przy śrubie. Lekko wyciągamy. I super. I gotowe. I też dociągamy czternastką.
Ok. No i góra to już jest bajeczka. No i lagi zdjęte, założone. Całe szczęście, że tu bieda nawet chce piszczeć. Jest dobrze. Trzeszczy, tylko żeby soków nie puściło. No. I lagi zrobione. Koła dociągnięte. Voila.